Cześć, siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj w końcu odcinek z poszukiwań detektorem metali. Tak więc ja już się powoli rozpakowuję, a Was zapraszam serdecznie do oglądania. Sygnał za nami, pierwszy dołeczek taki płyciutki, praktycznie na samym wierzchu i jakiś taki dziwny przedmiot. Nie wiem, co to jest dokładnie. W początku myślałem, że to jest może kawałek łyżki albo widelca, chociaż może. No nie wiem, szukamy dalej. Sygnał, jakaś taka blaszka, ale powiem wam szczerze, że już chodzę z dwadzieścia minut, jak nie więcej. Dosłownie dwa sygnały, jest takie puste to pole. Ja nie wiem, czy w ogóle będę tu jeszcze chodził. Pochodzę chwilę, jak nic nie będzie wychodzić, to zawijam się do domu. Znajdka prawie na samym wierzchu, łuseczka z Mausera, sektory, spłonka zbita. Pewnie jak orali, to jeszcze ją przejechali. Tutaj dosyć silne działania wojenne działy się na przełomie lutego i marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy to Armia Czerwona parła w kierunku Nysy, tak więc zapewne jest to ślad po tych walkach. To na łopacie mamy kolejny sygnał i widzimy tutaj kolejną łuseczkę. Akurat nie ja ją uderzyłem. Również spłonka zbita, również z Mausera. Mam szczoteczkę, później siądziemy, spróbujemy przeczyścić, może uda się rok odczytać. Kolejna łuseczka, ta w o wiele, wiele lepszym stanie. Również wystrzelona. No i co, szukamy dalej. Jeżeli nic nie będzie, to chociaż może łuseczek nazbieramy trochę. Pogoda bardzo fajna, słońce świeci tak, że masakra, gorąco jak nie wiem co. No i nasza kolejna znajdka to na wierzchu taka oto góra od butelki. Zapewne z jakąś szczepionką dla lisów albo z czymś, z jakimś lekarstwem. Nie poddajemy się i szukamy dalej. I co, tym razem mamy ślad po Rosjanach, łuska z Pepeszy albo z T T trzydzieści trzy, spłonka również zbita, tak więc to, co wam mówiłem, że Rosjanie przechodzili tędy w kierunku Nysy, walcząc z Niemcami, jest prawdą. Tak więc moja teoria się potwierdziła, że przechodzili akurat właśnie tędy. Jeszcze jedna łuseczka, czyli przynajmniej ze dwa strzały były w tym miejscu oddane, a to jest zaraz tu przy samym polu, przy samym skraju wychodzi, tak więc trochę niemieckich, trochę ruskich, radzieckich, no i co, jakoś to będzie.
Również mamy łuseczkę, ale współczesną. Znajdujemy się przy takiej oto wysiadce, która jest tutaj przy skraju pola. No i taki oto właśnie sygnalik wyszedł. Fajnie dzwoniło. Myślałem, że może jakaś moneta, ale skoro ambona, no to wiadomo, że będą i łuski. Czy jak bez ładnie kwitnie na biało tutaj. Kurde, jak pachnie. Mamy wiosnę pełną gębą, ciepło, normalnie jakby lato było. Bardzo, bardzo ładnie pachnie. No i co, my jeszcze zrobimy sobie ten kawałek pola w stronę tamtej ambony i zawijamy się do domu. Kochani, już na sam koniec, przy samej wysiadce, taki oto dół wykopałem i zobaczcie, jaka łuska. Haha. Z Iła dwójki, tak więc musiały tu latać również samoloty radzieckie i ostrzeliwać. Spłonka zbita, kurde, zarąbiście. Zarąbiście, normalnie pole pełne łusek, no ale ta jest konkret. Jak się oczyści, to myślę, że będzie w mega, w mega fajnym stanie. Zobaczę jeszcze, czy gdzieś nie będzie może drugiej. Bo wiadomo, jak walił serią, no to to gdzieś spadało niedaleko siebie. No, ja już mam dzień zrobiony. Sezon dwa tysiące dwudziesty piąty otwarty tak jak należy, czyli super fantem. Kolejna myśliwska łuska, tym razem jakaś inna, inny model, inny kaliber chyba. Tu ma taką kryzę na dole. No i co, chyba by starczyło tych poszukiwań. Mamy godzinę jedenastą pięćdziesiąt sześć. Tak więc trzeba się zawijać do domu na jakiś obiad, tak więc zaraz nagrywamy podsumowanie. Tym razem niestety myśliwska łuska, już nie z Iła. <laughs> Sygnał był o wiele mniejszy, ale takie łuseczki też fajnie, że wpadają. Zawsze później można na złom sprzedać. Jakiś grosz wpadnie. I co, jeżeli chodzi o podsumowanie, to wygląda to następująco. Kurde, z tej łuseczki z Iła to jestem tak zadowolony. Znalazłem już kiedyś łuseczki, ale były zawsze jakieś pogniecione, a ta no tu ją łopatą trochę drasłem, ale kurde, no stan będzie fajny. Poza tym tak, cztery łuseczki myśliwskie, trzy łuseczki z Pepeszy albo T T trzydzieści trzy, trzy łuseczki mauzerowskie, jakieś tam blaszki. Powiem wam, że nawet śmieci za bardzo nie było na tym polu, bardzo dziwnie mi się tutaj szukało. Mało sygnałów, tak więc pole pełne łusek. Tak się będzie nazywał ten odcinek. Pole pełne łusek. No i ta teoria z tym frontem, że tu tędy przechodził, według mnie jest bardzo wiarygodna, no bo mamy łuski z amunicji niemieckiej, rosyjskiej, tu jeszcze mamy z Iła, tak więc na pewno jakieś samoloty tutaj leciały i musiały ostrzeliwać te pozycje, bo Niemcy tu się bronili, a Rosjanie atakowali właśnie w stronę Nysy. No i co, byłoby na tyle tego krótkiego odcinka. Sezon otwarty, trzymajcie się, na razie, cześć.